Włos mi się rozwiewa, trochę wieje. O Jezu, jak wieje! Arktyczny wiatr! Ty, nie przewracaj się, proszę cię. No podejrzewam, że gdybyśmy nagrywali w Stanach Zjednoczonych, to nikt by nawet na to auto nie zwrócił uwagi, ale na szczęście jesteśmy w Polsce. No i zdecydowanie budzi respekt na drodze. Normalna wersja Isuzu D-Max ma na przykład metr osiemdziesiąt szerokości. Ta ma dwa metry, bo to jest wersja specjalna. Można w skrócie powiedzieć A T trzydzieści pięć albo Arctic Trucks, czyli firma, która zajmuje się przerabianiem tych samochodów, tak żeby na przykład fenomenalnie radziły sobie w warunkach trudnych, na lodowcu, na Islandii. Jak sobie radzi w Polsce? Nawet specjalnie zamówiłem delikatnie padający śnieg, żeby jeszcze bardziej Wam to udowodnić. Ten jest poszerzony dodatkowo dwa metry szerokości, czyli mamy dodatkowo kilka ładnych centymetrów. Ja próbowałem sobie przeliczyć ten samochód i próbowałem go wstawić wirtualnie w wyobraźni do swojego mieszkania. Efekt był tego taki, że w kuchni była paka, a przód był na balkonie, czyli pięć metrów, prawie trzydzieści centymetrów długości. Przedzieram się przez te leśne, dość wąskie drogi. Przyznam szczerze, że manewrowanie między drzewami nie należy do łatwych rzeczy. Natomiast na szczęście te nadkola nie wystają poza obrys lusterek, więc jest wszystko zgodnie z przepisami, więc e, no wiem doskonale, że jak lusterka przejdą, to i cały D-Max też sobie poradzi. Arctic Truck jest, tak jak mówiłem, poszerzona, mamy dodatkowe nadkola, mamy zdecydowanie większe opony. Rzadko się to zdarza. Ja rzucę okiem i nagle okazuje się, że mamy opony terenowe trzysta piętnaście na siedemdziesiąt na siedemnaście. Hit. Pomimo wielkich opon z dość wysokim bieżnikiem nie dają y, wibracji na drodze. Myślałem, że gdy wyjadę na drogę asfaltową, będzie mną telepało. Okazuje się, że niekoniecznie tak jest. Działa tak, jak działać powinno. Płynnie, spokojnie. Dodatkowo y, są jeszcze takie cudowne chlapacze na lince, żeby się przypadkiem nie wkręciły w koło w trudnym terenie. To jest taki dodatek, wgłębienie w tym nadkolu informujące o tym, jakie powinniśmy mieć ciśnienie w tych oponach, gdy paka jest pusta i gdy paka jest załadowana. Przydatne? Niekoniecznie, ale fajnie wygląda. jeden dziewięć to jest diesel. W standardzie ten diesel ma sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne, tutaj jest zaczipowany i ma około dwadzieścia procent więcej mocy, czyli pewnie to będzie około stu dziewięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych. Radzi sobie nieźle, chociaż przypomnę, no trzynaście sekund do setki to nie jest wynik powalający, ale z drugiej strony to jest pick-up, to jest wół roboczy, który ma po prostu pracować, a nie być super szybką furą. Ale są też wady i zalety. On ma taką dziwną, charakterystyczną y, pracę, że w pewnym momencie nagle robi się trochę za głośny, czyli tak jakby tam jakiś łańcuch tam y, uderzał. No ale z drugiej strony jest to bardzo dopracowana jednostka przez Isuzu. E, Wiele lat już ten silnik jest instalowany w tych samochodach. Jeśli chodzi o właściwości jezdne tego samochodu, to on naprawdę świetnie poradzi sobie w każdym terenie.
Nie ma żadnego problemu, zwłaszcza w tej wersji ekstremalnej, prawie jak na lodowiec na Islandii. Mamy większe opony, więc mamy także większy prześwit, więc spokojnie pokonujemy nierówności. Nawet nie muszę zapinać tego napędu cztery na cztery, bo nie ma takiej po prostu potrzeby, to jest bez sensu. Jeżdżę tylko na tylnym, bo ten teren, no to jest lightowy teren, no spokojnie zwykłym crossoverem miejskim też byście sobie tutaj poradzili i pojeździli. Kolejna kwestia to bujanie się. Pick-up jest dość dużym samochodem, ten jest dodatkowo jeszcze podwyższony. Przypomnę, że trzydzieści, dwadzieścia osiem centymetrów prześwitu to jest dość sporo, więc wydaje się, że powinien trochę działać jak łódka, powinien się bujać na zakrętach. A to zawieszenie naprawdę całkiem nieźle sobie daje radę. Tutaj mamy klasyczną pakę z czymś, co bardzo lubię w pick-upach, czyli z półką, na której sobie można siedzieć i odpoczywać, zaparkować na przykład nad jeziorem, nad morzem albo na polu. Na szczęście paka z roletą, czyli jeśli załadujemy tutaj towar metr pięćdziesiąt na metr pięćdziesiąt euro paleta spokojnie wchodzi. Wsiadanie do tego samochodu. Zazwyczaj stajemy sobie na tej belce i wskakujemy, wrzucamy się do środka, ale wysiadanie już niestety, jeśli na przykład wybraliśmy się na ekskluzywną kolację albo wybraliśmy się do teatru, może spowodować, że spodnie nam się pobrudzą. O, bo albo robimy wypad, albo staniemy na tej belce i będziemy wyskakiwać z tego samochodu, tak żeby nie pobrudzić sobie tutaj spodni. To wada, ale każdy pick-up tak ma. To też jest ciekawa y, filozofia, że dzisiaj pick-upa budujemy nie po to, żeby była to maszyna dla budowlańców, żeby to była maszyna, w którą pakuje się tonę sprzętu, zawsze wsiadamy w brudnych kaloszach, nie jest to maszyna dla rolnika. No oczywiście też, ale dzisiaj także pick-up musi być komfortowy, musi być ładny, musi, musi cieszyć oko, a jazda nim przede wszystkim nie może być męcząca. No i ten pick-up absolutnie spełnia te wszystkie warunki. Skoro wół roboczy i auto rodzinne, czyli potrzebujemy miejsc i różnych schowków. Mamy dwa cup holdery, mamy tutaj taką tackę, szkoda, że nie ma ładowania indukcyjnego. Mamy szereg schowków, cup holder z przodu dodatkowo jeszcze, tu także schowek, więc do tego wnętrza jesteśmy w stanie zapakować dużo rzeczy, miejsce na okulary. Ale wadą niestety tego samochodu jest ten system multimedialny. Nie ma tutaj y, nawigacji, map, y, żadnych gadżetów, aplikacji, nie ma tu żadnych poziomierzy czy, czy poziomic i różnych innych takich offroadowych gadżetów. Nie, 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 nie. Jest godzina, audio, radio z systemem D A B plus, można słuchać radia kierowców i tyle, i sayonara, bajo. Mamy tutaj e, panel, dzięki któremu zarządzamy całą klimatyzacją, nawiewami i tak dalej. Ma też pan, ten panel ma ekran.
Ekran i wyświetlanie te, tych informacji to jest porażka. Jeśli jedziemy w słoneczny dzień, świeci słońce, ni cholery tutaj nie widać. Ja nie widziałem tutaj nic, kompletnie. Robię to na czuja, muszę robić taką budkę z ręki, żeby zobaczyć, czy to jest dziewiętnaście czy dwadzieścia jeden i czemu jest mi tak gorąco. Ekran z systemem multimedialnym jest oczywiście na Androida, jest i oczywiście na Apple'a, można to podłączyć. Możliwość zmiany trybów jazdy, czyli napęd na tył, napęd na przód i na tył, napęd na przód i na tył z reduktorem z tyłu do trzydziestu kilometrów na godzinę, potem się rozpina. Szukanie funkcji nie do końca jest takie łatwe. Dodatkowo jeszcze nie ma wersji polskiej. No już tyle lat na rynku i nie ma wersji polskiej. Dla tych, którzy wybiorą taki samochód na przykład jako auto rodzinne, pewnie zwrócą na to uwagę, że fajnie byłoby dotykać tutaj świetnych materiałów. Niestety jest tu plastikowo, twardo. Niby mamy odcisk tej skóry, która, ten plastik, który imituje tę skórę, ale no jest tu plastikowo i jest tu twardo. Jedni powiedzą, że nie fajnie, ci, którzy będą jeździli pod kątem rodzinnym takim samochodem, a inni stwierdzą, że w ogóle nam to nie przeszkadza, bo przecież to jest auto do pracy. Chyba nie siedziałem jeszcze i nie jeździłem pick-upem z tak wygodnymi fotelami z przodu. Nie mogę narzekać na brak podparcia pleców, nie mogę narzekać na twardy tyłek i naprawdę pokonywanie kilometrów, wielu kilometrów, nie stanowi jakiegoś problemu, bo jadę komfortowo i wygodnie. Tylna kanapa, jak to w pick-upie. Drzwi nie otwierają się pod większym kątem, więc trochę nie jest to komfortowe, ale również się musimy tutaj wrzucić do środka. Ja metr dziewięćdziesiąt siedząc za sobą, metr dziewięćdziesiąt, siedzę dość wysoko, ale odrobinę miejsca nad głową jeszcze na szczęście mam. Na nogi, no jest tak na styk, idealnie. Natomiast podejrzewam, że gdybym ruszył w dłuższą trasę, to będę cierpiał trochę z powodu dość pionowego oparcia, ale jest przynajmniej podłokietnik. E, ciekawy gadżet, proszę bardzo, haczyk na zakupy, bo przecież miało być to również auto funkcjonalne i auto rodzinne. Nie jest praktyczny, jeśli chodzi o jazdę po mieście, bo jest no, duży. Nie jest również praktyczny, jeśli chodzi o parkowanie w garażu. Trzeba się oswoić, trzeba się tego nauczyć. Te gabaryty są duże. Spalanie jest zachwycająco niskie, ale nadal jest wysokie. No, teraz akurat wysko- wyskoczyło mi dziewięć i dziewięć, czyli około dziesięć litrów przy mojej jeździe spala ten samochód. Super! To jest świetny wynik. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, ale czy na co dzień? No właśnie, czy nie lepiej mieć auto, które pali siedem litrów? Żeby Wam pokazać wszechstronność tego samochodu, wjeżdżam teraz na Eskę i zobaczymy, jak to auto porusza się w takich warunkach. Jest w miarę dynamicznie, może powyżej tych stu czterdziestu przestaje być to komfortowe i przyjemne, więc spokojnie, ale się rozpadało, matko!
Przy tych prędkościach autostradowych daje radę, naprawdę spoko. Chociaż wtedy wzrasta trochę spalanie, więc S K, drogi krajowe, to myślę, że jest najlepsze miejsce dla takiego samochodu. Pick-up jest jeszcze dodatkowo wyposażony w mnóstwo systemów, które informują mnie o tym, że zjeżdżam z pasa ruchu, że jak będę cofał, to nagle ktoś pojawia się na drodze, na którą chcę wjechać. Wyświetla mi także informację, że muszę hamować, bo pojazd przede mną będzie hamował, bo hamuje gwałtownie, więc ja się muszę zatrzymać, żeby nie doszło do kolizji, do zderzenia. Sam zahamuję. Mnóstwo systemów, które poprawiają bezpieczeństwo, a przede wszystkim także poprawiają komfort jazdy. O właśnie, i w takim klimacie ten samochód czuje się zdecydowanie najlepiej. Nie tylko samochód, ale także osoba, która nim kieruje, czyli gdy zjeżdżamy z tej drogi utwardzonej, asfaltowej i nagle możemy pozwolić sobie na niewielkie wertepy, czy wjeżdżamy w sypki, kopny piach, czy wjeżdżamy w błoto. Nagle ten samochód no czuje się jak po prostu jak u siebie w domu, no nie oszukujmy się, ale też my mamy takie wyjątkowe poczucie. Nie wiem, czy mieliście okazję kiedyś jeździć pick-upem i też to poczuliście, że macie taką pełnię władzy, że czujecie taką moc i siłę. I może dlatego właśnie te samochody są postrzegane jako typowo męskie samochody fac- dla facetów, no bo faktycznie nam trochę w tych samochodach odwala i czujemy jakąś taką większą siłę. W wersji podstawowej, czyli bez tych poszerzanych nadkoli, bez tej wersji ekstremalnej, islandzkiej, prawie że przeprawowej, czy też gotowej, przygotowanej do tego, żeby jeździć po lodowcu, zapłacimy około stu trzydziestu tysięcy złotych. Natomiast ta wersja wypasiona, odbajeżona kosztuje około dwieście dziesięć tysięcy złotych. Ale za tę kwotę na przykład dostajemy mnóstwo spojrzeń ludzi i przyznam Wam się szczerze, że widziałem taką sytuację, w której ojciec ze swoim synem fotografowali się na tle wielkich opon w tym samochodzie. Przyjemnie.